Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. W czasie nieobecności Elka Cichosza informacje sportowe przekażę Państwu ja, czyli Marcin Ostrowski. Na dobry początek krótka reklama naszego sponsora.
Przedsiębiorco, ubiegasz się o kredyt i szukasz gwarancji poręczeniowej? Mamy dla Ciebie dobrą wiadomość. Otóż gwarancji poręczeniowej w ramach zamówień publicznych udzieli Ci Fundusz Poręczeń Kredytowych Oddział w Działdowie. Siedziba funduszu mieści się przy ulicy Jagiełły 17. Przyjdź, a fachowy personel załatwi wszystko bez zbędnej zwłoki.
Siatkówka plażowa. W poniedziałek 15 sierpnia na boisku w Rumianej Dolinie odbył się turniej siatkówki plażowej, w którym udział wzięło 11 drużyn. Turniej został zorganizowany przez twórców Rumianej Doliny, Monikę Grabowską-Kuśmirczuk oraz Karola Kuśmirczuka. Koordynowaniem turnieju zajęli się kierownik Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie Hanna Bem oraz przewodniczący grupy W Rękach Młodych Sylwester Kasprowicz. Nad sprawnym przebiegiem turnieju czuwali sędziowie z Olsztyna. Najlepsza drużyna otrzymała puchar, a każdy uczestnik otrzymał także pamiątkową koszulkę. Pierwsze cztery pary turnieju to Patryk Podszuski i Maciej Pieczysty, Mariusz Łaciński i Miłosz Rogulski, Rafał Kołek i Damian Skrzek, Barbara Góralczyk i Maciej Rygielski. Piłka nożna. Polonia Iłowo wygrała mecz w czwartej lidze z Tęczą Biskupiec 3-0. Bramki zdobyli Dominik Lemanek 2 i Ransom 1. W lidze okręgowej Iskra Narzym pokonała Błękitny Horneta 3-0. Wszystkie gole dla Iskry zdobył Sylwester Pieckowski. Delfin Rybno przegrał w Suszu z Unią 1-2. Gola dla Delfina zdobył Patryk Rozentalski. W klasie A MKS Działdowo wygrał wysoko z Jordanem Kazanice 6-1. Gole zdobyli Damian Kalisz 2 oraz Adrian Bombalicki, Oskar Pieckowski, Kamil Kruszyński i Kacper Jackowski po jednym. Wel Lidzbark wygrał z Małym Jeziorakiem Iława 4-0. Gole dla Welu Patryk Wodzicki, Damian Strungowski, Cezary Robaczewski i Tomasz Mosakowski. Siatkówka plażowa. W sobotę rozegrano turniej siatkówki plażowej o Puchar Dyrektora Mosir w Działdowie. Startowało 8 zespołów. Pierwsza czwórka: Serafin Gruźlewski, Dawid Podlaski, Mateusz Worobel, Krzysztof Kawałek, Damian Lewandowski, Kamil Lewandowski, Maciej Rochoń, Tobiasz Lipowski. Trzy najlepsze zespoły otrzymały puchary i nagrody rzeczowe. Biegali jak w każdą sobotę. W Malinowie odbył się tradycyjny bieg na 5 km. Startowało 40 osób. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, wśród pań najlepsza była Irmina Blank-Olszewska. Mariusz Banasiak i Adam Osowski mają już na swoim koncie po 100 zaliczonych biegów. Gratulujemy.
Na koniec zapraszamy na drugi nocny bieg o trofeum nadleśniczego Nadleśnictwa Lidzbark, który odbędzie się już 3 września. Start w miejscowości Kopaniarze, a do pokonania dwa dystanse 5 i 10 km. Więcej szczegółów na stronach Rybieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, a my kończymy hasłem Ukraina ciągle walczy, chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.